Cześć, siemanko, ja jestem Hejz, no i... No i dzisiaj jest najlepsza I Q, I Q Playsy, tak? A najlepsza I Q Playsy. No i co, bez zbędnego przedłużania, życzę wam <laughs> miłego oglądania, no i co, po prostu intro. Dobra, wyglądam jak, jak jestem debil w tych słuchawkach, ale mam nadzieję, że... No to, o kurde, co on zrobił. <laughs> Mam nadzieję po prostu, że wam to nie przeszkadza. Mam nadzieję, że się przyjmie tak dobrze jak poprzedni odcinek, bo tam chyba mieliście chyba z piętnaście, albo trochę nawet trzynaście łapeczek, łapeczek w górę. Fajny, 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 fajny place. Fajna rozgrywka. O kurde. No pewnie zginie tamten. No zna się ten chłop na ten, na tym, na, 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 na tym łuku, chyba tak się nazywa. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, co on to zrobi chyba. I przyciąga go i ta, ta, podwójny raz go przyciąga, to jest, to jest coś ciekawego. I w ogóle z czego to jest? Aha, to jest chyba potężny wybuch, coś takiego, pewnie go zabije. I znowu jest jakaś jakość... Ja mam... Ja mam Full H D, no czemu jest taka, taka jakość? No o kurde. trzy, dwa kilo zrobił tak, o pięknie. Czemu są tak... O kurde, muszę sobie lepiej poszukać pewnie. <laughs> Muszę sobie poszukać lepsze ten. Le-, lepsze filmiki do oglądania. Ale sobie zobaczymy, e, co on tutaj zrobi. Control player, więc spoko, szanuję. Co? Co? A to było, to, to, to było fajne, to było akurat fajne, wam powiem. Dużo chłop miał punktów, ten ma to pięć tysięcy, przyciągnął jeszcze i dobija go, fajny, fajny, tylko jest dwa na dwa, tam zostałem. Co zrobi? Podoba mi się strasznie jego, jego skin. Co? Rzuci go. <laughs> Ten co zrobił, nie podoba mi się jego skin wcale, wcale. Nie, ten akurat jest fajny, ale poprzedni to, to był jakiś, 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 jakiś niefajny. Dwa minuty, dwie minuty jeszcze nagramy. Nie możesz tego zedytować. No i zabił ich pięknie. To będzie miał może z tego meczyku dziesięć, nie, trzysta.
Say what?
O, kolejna cisza. Jest w ogóle jakaś teraz lepsza jakość w ogóle. Nie wiem czemu. Co ona zrobiła? Ile? Pięciu na... Pięć zrobiła? Nie, nawet nie było widać. O kurde. Ale jaki stary sezon. To jest chyba ze starego. Nie. Dobra, co ja pierdzielę. Jeszcze raz.
To było akurat fajne, imponujące. Co on tu zrobi teraz? Piękny kill, no, no to jest fajny, dość fajny. No i to może koniec, tak? To może to koniec, więc po prostu chcę takie króciutkie odcinki robić, tak codziennie mieć jakiś odcinek do wstawienia. Może kiedyś będę robił coś innego, bo naprawdę kiedy nie ma odcinka, to no nie wiem co robić, dlatego po prostu czasami może nawet i wstawię jakiś odcinek z ekipą, czy tam krótkie z ekipą, czyli po prostu montuję ich filmiki, no i po prostu wrzucam najlepsze momenty, tak jak niektórzy robią, albo chcę mieć codziennie filmik, żeby to było fajnie, żeby było, żeby to po prostu było fajne. No i co, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek, odcinek się spodobał. No i co? Trzymajcie się, no i do następnego, czyli jutro. Piu.